Nie, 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 koperta, koperta, tak, zdecydowanie.
To co, idzie, idziemy na całość? Dobrze?
Mogę sprawdzić?
Słucham.
Dobrze, ale może zamienimy tą kopertę na bramkę.
Nie, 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 nie. nie.
Bramek nie mamy.
Mogę sprawdzić?
A,
Co, co wybrałem?
E, chyba
zaraz, tak.
Tak?
tak. Chyba, że ją wymienimy na to.
Nie, nie, nie ma mowy. Ja się nie wymieniam na twoją, bo ja wiem, co w twojej jest.
To oddaj mi portfel.
Proszę bardzo.
Ja go schowam.
Sprawdzam, sprawdzam.
Tak?
Uwaga.
Uwaga. Nie są to pieniądze na pewno. Biała.
Chwila napięcia. Oj, ładnie, bingo.
No i teraz idziemy na całość.
Oczywiście.
Zaraz.
Taking individuals onto the battlefront in an entirely new way.
Platformę latającą Hillera oraz szereg podobnych pomysłów poddano próbom w ośrodku badawczym marynarki wojennej.
The Hiller flying platform, together with several other similar concepts, was put through its paces by the Office of Naval Research. The main virtue of the Hiller concept was its simplicity of design and operation, and it worked surprisingly well.
Główną zaletą platformy Hillera była jej prostota konstrukcji i łatwość obsługi. Działała zdumiewająco dobrze.
The military envisaged observers flying out to the edge of enemy lines and then popping up from behind trees and over hills to get a brief glimpse of the tactical situation.
Obserwator mógł polecieć na skraj linii nieprzyjacielskich, wyjrzeć za zasłony drzew lub pagórka, obejrzeć sytuację, a potem wrócić do swoich z meldunkiem.
They would then return.
Witherspoon jest dwukrotnym mistrzem świata, y, z 80, między innymi z 84 roku. A y, on bardzo obawiał się przyjazdu do Polski, ale menadżer go, Zygi Rogalski, przekonał go, że e, nie jesteśmy 100 lat przed, za Murzynami, e, lecz 100 lat przed Murzynami, więc on się zgodził po prostu na przyjazd do Polski.
Dziś żołnierze 18 Batalionu mogą, jeśli zgodę wyrazi polski rząd, zostać w każdej chwili wysłani do byłej Jugosławii, jeśli wybuchną tam nowe walki lub coś zagrozi procesowi pokojowemu. Co ma takiego w sobie zawód zawodowego komandosa, by ryzykować życiem?
Ta praca w jednostce bardzo mnie satysfakcjonowała, ponieważ jest właśnie taka no, jest dzika. Dla mnie to jest właśnie najważniejsze, to jest taka dzikość. Tu nie ma nic tego, na przykład tego, że na przykład człowiek pracuje w fabryce, jest taka monotonia. To jest tam codziennie co innego, co innego się uczę, poznaję nowych ludzi w ogóle i nowe doświadczenie.
O 22.40 rozpocznie się informator kulturalny Co, gdzie, kiedy.
Kiedy orkiestra francuska e, wojskowa grała e, hymn Anglii, Boże zachowaj królową, no to tutaj po prostu e, no było coś e, niesamowitego, coś fantastycznego. E, Ten ryk, ten śpiew, właściwie można było powiedzieć, choć e, jest to trudna, e, oczywiście trudny utwór muzyczny, bo jest taki moment, gdzie trzeba zaśpiewać bardzo wysoko i wtedy kibice angielscy po prostu ryczeli, ale było to coś naprawdę niesamowitego.